Czasami zdarza się tak, że uruchamiamy program MPC Beats i nic nie słychać, albo klawiatura nie działa. I co wtedy należy zrobić? Należy uruchomić ustawienia i można to zrobić na dwa sposoby, na przykład za pomocą kombinacji klawiszy na klawiaturze Ctrl i przecinek, albo można też tutaj w rozwijalnym menu w zakładce Edit na sam dole odnaleźć Preferences. Tutaj mamy podany skrót klawiaturowy Ctrl i przecinek. Klikamy tutaj i otwiera się takie oto okienko. W tym wypadku u mnie już wszystko jest poprawnie skonfigurowane, natomiast należy upewnić się, czy mamy tutaj po pierwsze wybrany typ urządzenia. Ja używam Windows Audio, dlatego że chcę, żeby dźwięk z programu był słyszalny w filmikach, które tutaj teraz realizuję. Natomiast czasami używa się ASIO, jeżeli mamy załączoną zewnętrzną kartę dźwiękową. Jeżeli nie, należy wybrać Windows Audio i należy tutaj później wybrać urządzenia wejścia lub wyjścia. I jeżeli nie mamy żadnej dodatkowej karty dźwiękowej, będzie to najczęściej urządzenie Realtek Audio. Ja mam tutaj podłączony interfejs i dlatego jest on tutaj wybrany. Aby upewnić się, czy urządzenie zostało prawidłowo podłączone, należy kliknąć tutaj przycisk Test. I wówczas usłyszymy taki dźwięk w słuchawkach, co oznacza, że urządzenie zostało poprawnie skonfigurowane. To jeżeli chodzi o urządzenie wyjścia. Jeżeli tak ustawimy i klikniemy OK, to już coś powinno być słychać. Mam tutaj jeszcze, proszę zwrócić uwagę na ten oto paseczek, który pokazuje w trakcie, jak ja mówię, pojawiają się tutaj kreseczki. Mam tutaj podłączone urządzenie wejścia i jest to po prostu mikrofon, którego używam do nagrania tutaj mojego dźwięku w filmiku. Jest on tutaj również skonfigurowany i wyjdę tutaj troszeczkę naprzód. Program MPC Beats może również współpracować z mikrofonem. Można za pomocą tego programu tworzyć sample. Można również spróbować tutaj za pomocą przewodu podłączyć jakieś zewnętrzne urządzenie, na przykład gramofon, albo dowolne inne źródło dźwięku. Można też za pomocą kabli podłączyć na przykład tablet albo smartfona i próbować zgrać dźwięk z internetu. Z tego co widzę, możliwość bezpośredniego nagrywania jest w programie zablokowana. Bezpośrednie nagrywanie na przykład z YouTube'a, gdyby chcieć tutaj uruchomić YouTube'a i samplować sobie coś, co leci w przeglądarce. Można coś takiego obejść, ale ja tego nie robię. Nie ze wszystkimi modelami kart dźwiękowych jest to możliwe, dlatego o tym kiedy indziej.